Prawdziwy fachowiec powinien potrafić nie tylko zamontować sufit napinany, ale także z łatwością, bez zbędnego wysiłku, go zdemontować. Teraz pokażemy, jak to zrobić na naszym profilu cieniowym Alumineu INVISIA X205. Szybko, technologicznie i z gwarantowanym rezultatem. W profilu kąt wprowadzenia wynosi 30 stopni, głęboka kieszeń na harpun, a wewnątrz znajduje się komora trójkątna, która nadaje sztywność. Sztywność daje przewagę. Przy pracy z płytkami gresowymi otwór można wykonać mniejszy, a linia szczeliny cieniowej pozostaje wyraźna nawet na nierównych ścianach. Technologia demontażu jest prosta. Wkładamy płaski element do kieszeni wprowadzenia między łapkę harpuna a tylną ściankę profilu. Uwaga! Harpun powinien być zmiękczony, a płótna w temperaturze pokojowej. Po podgrzaniu mamy 30 sekund na demontaż. Jeśli nie zdążysz, lepiej przerwać i podgrzać ponownie. Zobaczmy, jak pracuje mistrz.